Dzień dobry Państwu. Krzysztof, Piotrek. Dzisiaj wracamy troszeczkę do tematu Dynacorda, bo kolega, którego paczki poprzednio pokazywałem z tymi małymi ośmiocalowcami 18 Sounda, już są zmontowane na nowym głośniku. No ale ponieważ akurat ma jeszcze, bo to kolega jest fanem Dynacorda i Electro Voice'a, więc przywiózł mi taką paczkę, która się nazywa Sub 112. To jest taki właśnie mały subek. O, ja go tutaj wezmę w rękę, bo w jedną nawet, bo to chyba 9 kg waży pusta obudowa. I może zaczniemy najpierw właśnie od obudowy. To jak widać, jest to tak zrobione, że tu jest bas refleks, tu jest dwunastka. Niewielka obudowa, 40 litrów. Oczywiście pasywna. Cewka w środku, widać ją tam, weź Krzysiek. To jest cała zwrotnica, czyli 6-decybelowy filtr, 7 mH cewka. Obudowa ze sklejki 15 mm, ładnie pomalowana. No generalnie tutaj nie ma zastrzeżeń do tego żadnych. Jest jeszcze taki fajny zrobiony dekielek. Też troszeczkę tutaj się postarali, no bo jednak drewno, prawda, tutaj krata i z zewnątrz przyklejona gąbka. Nigdy mi się ten pomysł nie podobał, bo tą gąbkę zazwyczaj jest bardzo łatwo pokancerować, ona się niszczy w ten sposób. Ja zawsze gąbkę montuję od środka, no ale to szczegół. Natomiast proszę Państwa, o czym ja będę mówił oprócz obudowy? No oczywiście musimy obejrzeć głośnik, prawda? I chodź Krzysiek tutaj. Głośnik, proszę Państwa, wygląda tak. Znaczy ja go najpierw pokażę, jak on jest zmontowany. O, tak to wygląda. Głośnik 12 cali. Tutaj napis magnezjum na tym dekielku. Magnezjum, czyli prawdopodobnie chodzi o to, że to jest taki stop magnezowy, lekki. Nawet kosze całe kiedyś HH bodajże robił z tego stopu właśnie. Pod spodem widzimy neodym. Ten dekielek służy tylko do tego, żeby to właśnie przykryć, żeby tutaj zabezpieczyć ten otwór przed dostawaniem się zanieczyszczeń tam do cewki. Ale to niewiele daje, dlatego że nawet jak to jest zadeklowane, to i tak tutaj jest widoczna ta cewka przez te tutaj otwory chłodzące i ewentualne śmieci mogą się dostać tędy. Tędy już nie, no ale tamtędy tak. Widać wyraźnie, że ten kosz jest przystosowany również do mocowania prawdopodobnie tradycyjnego ferrytu. No ale tutaj przez taką przejściówkę założyli ten neodym i ten dekielek.
Co ja mogę o tym głośniku powiedzieć? No póki co to, że nie wiem, co to jest za głośnik. Nawet tam konsultowałem z kolegą, też się na tych głośnikach trochę zna. Też powiedział, że nie wie, co to jest. Ja szukałem w katalogach tych popularnych firm, takich znanych najbardziej, typu tam BNC, 18 Sound, no przejrzałem, nie znalazłem. Nawet takiego kosza nie znalazłem, więc póki co nie wiem, jaki to jest głośnik. Nie wiem, jakiej firmy. Natomiast mogę powiedzieć o tym głośniku jedno. Ten głośnik jest bardzo słabym głośnikiem, jeśli chodzi o skuteczność. Zmierzyłem, pokażę Państwu 88-89 dB. Dlaczego? No, jeśli spojrzymy na niego z tej strony, pokaż Krzysiek. Jest to głośnik wykonany w ten sposób, jak typowe głośniki samochodowe. Czyli zawieszenie takie gumowe, butylowe, to się chyba nazywa, duża jedna fałda. Widać tutaj <laughs> kopułka, w zasadzie to jest większa część membrany wklęsła i tutaj można dostrzec przez te otwory, tylko już tego nie pokażemy, cewkę. Wyraźnie widać, że cewka jest nawinięta bardzo grubym drutem i że jest bardzo długa. Ja nie jestem w stanie tak wychylić tej membrany w żadną stronę, żeby widzieć, gdzie ta cewka się kończy. No nie jestem w stanie powiedzieć, ile ona ma wysokości, ale na pewno jest bardzo, bardzo długa. Więc tak, gruby drut, długa cewka, pewnie niezbyt, pewnie duża szczelina i to się przekłada wszystko na skuteczność. Jedyną zaletą duży X-Max. No ale co mi po X-Maxie, skoro głośnik ma 89 dB, tak? Pokażę Państwu, bo przyniosłem specjalnie tutaj z magazynku podobny w sumie, a to już jest typowa konstrukcja samochodowa. Ja tego oczywiście nie naprawiałem, ktoś mi to przyniósł, tylko tak i trzymam sobie to. I właśnie dzięki temu mogę Państwu pokazać, jak podobne są te głośniki, tak? Czyli podobne zawieszenie górne, podobna konstrukcja. Tutaj mamy akurat cewkę, no upaloną, jak widać, też bardzo długą, też bardzo taka masywna, gruba membrana. No to ma tylko robić takie bu, bu, bu w tym samochodzie i klient, który to kupuje, się rajcuje, bo ma tutaj napisane co? 1300 W. 1300 W na cewce 2,5 cala. Szczelina, pokaż Krzysiek, 3 mm. <laughs> Także widzicie, no rękę można prawie wsadzić. No tak się niestety to robi. Po prostu niedobrze mi się robi, jak patrzę na takie głośniki. No ale cóż, pokazałem, porównałem. Wrócimy do tematu za chwilę, jak będę pokazywał charakterystyki.
I pokażę Państwu, albo dobrze, to przejdziemy teraz już do komputera, bo ja to wszystko pomierzyłem i zobaczycie Państwo, jak wygląda przebieg jak wygląda charakterystyka SPL-a i częstotliwości z tą fabrycznie wbudowaną zwrotnicą. No skoro ona jest, to trzeba z nią mierzyć, prawda? I zmierzyłem właśnie, zrobiłem pomiar 1 W, 1 metr. Podałem mu pełne pasmo, żeby ta zwrotnica miała okazję się wykazać. No i przebieg pokazujemy teraz tutaj na ekranie. Proszę bardzo. Dynacord Sub 112 Full Range, czyli podaje sygnał pełnopasmowy z generatora szumu różowego i tak to wygląda. Ze zwrotnicą. Proszę zwrócić tutaj uwagę na to 89,5 dB. Firma podaje 92 chyba w prospekcie, no ale ja mierzę tak jak mierzę, jakieś tam rozbieżności mogą być, nie chodzi mi o to w tym momencie. Tylko chodzi o to, żeby pokazać, jak wygląda ten przebieg. To jest jeden pomiar. I teraz, proszę Państwa, zrobiłem taki myk. Pomyślałem sobie, że skoro jest tak słabo, z mojego punktu widzenia, no bo 89 dB na estradowy głośnik to jest słabo, więc ja zrobiłem taki myk. Zamiast tego głośnika oryginalnego włożyłem mój głośnik PMP. Taki typowo, no nazwijmy to nisko-średniotonowy, mocny głośnik z cewką 3-calową. Ja określam, że ten głośnik ma 500 watów, gwarantuję za to. Tak wygląda membrana, pokaż Krzysiek. Oczywiście tu nie jest tak długa cewka, no ale nieważne. Skupmy się na pomiarze. Przed chwilą zobaczyliśmy pomiar z oryginalnym głośnikiem Dynacorda, który się nazywa tak notabene DND 12S400. Nigdzie nie można znaleźć żadnych informacji na temat, co to jest za głośnik, jaki można głośnikiem go było zastąpić. Jedyną informacją jest ta tutaj z tego takiego porównawczego katalogu, który Państwu już pokazywałem. Proszę zobaczyć. Mamy te zestawienie zamienników. I teraz jeśli odszukamy pasywny sub 112 na stronie 10, przechodzimy do strony 10 i co my widzimy tutaj? Mamy ten nasz sub, to jest to, co u mnie stoi w warsztacie. Tu są podane parametry SPL maksimum 124, ale gdzie mamy SPL na 1 W 1 metr, tak? No tu akurat nie ma, ale w innym prospekcie znalazłem. Jasne, łatwo jest podać maksymalny, bo to nijak się nie ma do tego, co my chcemy wiedzieć, czyli ile ma przy 1 wacie.
I mamy zamienniki Electro-Voice'a ELX200 lub ZX1 Sub, prawda? Podobne konstrukcyjnie, no może tam troszeczkę się różni tutaj z przodu, ale generalnie tego już nie ma w ofercie, to jest. Także to tylko jedyne, co znalazłem, natomiast odnośnie głośnika. Tu jest napisane, że DND 12S400, co zresztą mamy na tej naklejce, a tutaj mamy, że EVS 12L, a w tym EVS 12S. To chodzi o rodzaje przetworników stosowane w tych subach. I teraz tak, proszę Państwa, wracamy do pomiarów. Na jednym pomiarze mamy ten właśnie oto Dynacord oryginalny i teraz obok wyświetlę Państwu w identycznym układzie, czyli ze zwrotnicą, tylko zamontowany głośnik PMP. Proszę sobie zobaczyć. Tak wygląda z prawej strony oryginał Dynacorda, z lewej strony PMP. Tu mamy 95 dB. Mówię, pomiar w identycznych warunkach, identycznym sygnałem. Tu mamy 89,5. No niech będzie 90. Mamy 5 dB różnicy. Przepaść. Przepaść. Poza tym proszę zobaczyć, to nas interesuje, powiedzmy, jeżeli byśmy korzystali z tej pasywnej zwrotnicy, która tam jest zbudowana, a nie mamy możliwości jej ominąć, no to musimy się liczyć z tym, że tak będzie wyglądało, ale w moim głośniku to te pasmo, które nas szczególnie interesuje, no tutaj jest wyraźnie więcej tego dołu, prawda? Tego dołu takiego w zakresie tam 90-100 Hz, prawda? No tak się różnią te charakterystyki, tak się różni skuteczność. Ale jeszcze Państwu pokażę jeden pomiar, bo z ciekawości pominąłem zwrotnicę. Włożyłem ten głośnik mój, ale bez zwrotnicy, bez tej oryginalnej zwrotnicy. I zobaczcie Państwo, jak się zmieni charakterystyka. Proszę bardzo. Już mamy 97,3 i tak wygląda ze zwrotnicą, jak tu, a tak wygląda może inaczej. Weźmy, porównajmy porównywalne rzeczy, czyli mój głośnik w tej obudowie Dynacorda bez zwrotnicy i Dynacorda głośnik też bez zwrotnicy. Tak, to jest mój Dynacord Sub. Nie, chyba nawet nie zrobiłem takiego pomiaru, czyli nie pokażę Państwu. No w każdym razie Nie, Dynacord Sub 112, ale głośnik PMP.
Tu masz.
To jest bez zwrotnicy, to jest właśnie ten pomiar. Jeszcze powinienem zrobić oryginalnego dynakordowskiego głośnika bez zwrotnicy, ale tego pomiaru akurat nie zrobiłem. Także tak czy inaczej, proszę Państwa, ten głośnik Dynacorda, jakby na to nie patrzeć, ma w obudowie co najmniej o 5 dB niższą skuteczność niż głośnik PMP, który można w tą obudowę zamontować, bo akurat pasuje.
I w zasadzie chyba na tym można by ten temat zakończyć. Zaraz, czy ja tam jeszcze coś... Bo ja oczywiście zrobiłem wszystkie możliwe pomiary. Wczoraj cały dzień siedziałem, tu jeszcze druga paczka jest. Czyli zmierzyłem częstotliwość strojenia tunelu, zmierzyłem rezonans głośnika. A, jeszcze Państwu pokażę, to jest jeszcze fajny pomiar. Samego głośnika, samego tego głośnika, bez obudowy. Proszę zobaczyć, to jest też ciekawostka. To jest ten głośnik, który oryginalny, ten DND coś tam, który jest bez obudowy w wolnej przestrzeni. Tak wygląda jego charakterystyka. 87,5 dB. No obudowa mu te 2 dB dołożyła, bo jakby dół się uwypuklił, no z racji właśnie tego bas refleksu i obudowy generalnie. Natomiast głośnik sam siebie ma 87,5 dB. Także ma jakieś, tak mówiąc w przybliżeniu około 7 dB mniej niż tak samo mierzony głośnik PMP. Także to świadczy o tym, że ten subwoofer po prostu jest cichy. Jemu trzeba dać bardzo dużo mocy, żeby on się odezwał. No za to głośnik jest stosunkowo lekki, choć nie też tak skrajnie, bo waży 5,6 kg. Rezonans tego głośnika w obudowie to jest 35 Hz, rezonans tunelu 54. No i takie tam różne inne jeszcze szczególiki sobie tutaj wynotowałem. Także zakończymy na ten temat, znaczy zakończymy temat Dynacorda. Ile mamy czasu?
14 minut.
Ale na koniec muszę Państwu powiedzieć jedną bardzo istotną rzecz. Mianowicie te kolumny, tych kolumn już nie ma, tych paczek w ofercie, bo jak wiadomo Dynacord zakończył produkcję zestawów głośnikowych, przejął to całkowicie Electro-Voice. Natomiast ja sobie sprawdziłem, ile taka paczka kosztowała, kiedy jeszcze była sprzedawana. One zadebiutowały chyba gdzieś tak około 15 lat temu, może ciut jeszcze wcześniej. No liczmy, że 15 lat, prawda? I proszę Państwa, te kolumny, kiedy były w ofercie, kiedy można je było kupić, to wiecie Państwo, ile kosztowały. I tutaj będzie być może niespodzianka dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, albo dla tych, którzy ewentualnie jeszcze myślą, że może coś Dynacorda sobie kupić. Proszę Państwa, dlaczego nie zalecam, dlaczego nie rekomenduję? Dlatego, że tak, po pierwsze, nigdzie nie dostaniecie takiego oryginalnego, no można włożyć inny, ale ten głośnik prawdopodobnie jest niedostępny. Może gdzieś tam w jakimś firmowym serwisie, może Państwu załatwią za 2000 na przykład. Natomiast chciałem powiedzieć o cenie, proszę Państwa. No więc te małe coś, nie będę używał określenia gówienko, bo to może nieładnie w stosunku do Dynacorda. Natomiast to kosztowało, proszę Państwa, 5000. I teraz, jeśli ktoś by do mnie przyszedł i powiedział, że on chce mieć takie małe suby, żeby miały tam ze 400 W, chociaż Dynacord chyba podaje 250, jak dobrze pamiętam, nie wiem, może 400, nieważne. Niech ktoś, powiedzmy, przychodzi do mnie i mówi, Panie Piotrze, ja bym potrzebował takie fajne małe słupki na dwunastkach, żeby były sprawne. No, sprawne będą na pewno, żeby były niezbyt ciężkie, ok. Ile by to kosztowało? To ja mówię Państwu teraz oficjalnie tak. Ja montuję tam głośniki o 5 dB większe, znaczy skuteczniejsze. Robię takie suby, oczywiście nie identyczne, bo ja nie zżynam, ja robię podobną konstrukcję objętościowo i tak dalej. I za cenę, za którą Dynacord sprzedawał dwa, ja jestem, sprzedawał jeden, ja jestem zrobić dziś w stanie dwa. Za taką samą cenę i będą to paczki o 5 dB skuteczniejsze. Więc jeśli tak do tego podejdziemy, to jasne jest, dlaczego Dynacord zakończył jakby swoją karierę, jeśli chodzi o producenta głośników. Uważam, że również dlatego, że płacenie 5000 za coś takiego dowodziłoby moim zdaniem, no też nie chcę używać jakichś obraźliwych określeń, ale co najmniej nierozsądku. Ja może dałbym za taką paczkę no 2,5 tysiąca w porywach, tylko dlatego, że to się nazywa Dynacord. Natomiast 5 to jest aberracja zupełna. Dobra, zakończyliśmy temat Dynacorda. I drugim tematem jest człowiek polecony przez kolegę przywiózł mi paczki Turbosound. Zgodziłem się sprawdzić, coś tam z głośnikiem się dzieje nie tak, <clears throat> dlatego tylko, że nigdy ich nie miałem. Głośników nie naprawiam, ale mówię, niech przywiezie, zobaczymy, o co chodzi. I proszę Państwa, może najpierw właśnie głośnik. Chodź, Krzysiek, pokażemy głośnik. Jak Państwo wiecie, Turbosound nigdy głośników nie robił. Mówiłem już o tym wiele razy. Tutaj mamy głośnik Behringer pomalowany na niebiesko. Jeśli wejdziecie Państwo na stronę, no nie wiem, chociażby Thomanna, możecie znaleźć taki głośnik na przykład od tej serii Eurolife Behringera, 15. Różni się, jest identyczny koszt, co do joty, 1 do 1. To jest taki eminensowy, można wręcz chyba eminensa kosz. Tamten głośnik, który można jako część zamienną kupić, różni się tylko nieco innym tutaj na górze magnesem. Ten jest taki tu wypukły, tamten jest płaski. Podają 1000 W, co jest oczywiście absurdem. No nieważne, w każdym razie tu jest zamontowany, ponieważ to jest paczka Turbosound, więc jest zamontowany głośnik pomalowany na niebiesko, ponieważ taki kolor był charakterystyczny dla Turbo Sounda. I Behringer sobie wymyślił, że znaczy Behringer, no właśnie Behringer wymyślił, że jak będą robili Turbo Soundy, to będą wkładali w nie niebieskie głośniki. To są dokładnie takie same głośniki jak w innych paczkach Behringera, tylko że niebieskie. I napisane mają Turbosound. Dobra, niech tak będzie.
Ok. Natomiast co się stało z tym głośnikiem? Bo tak, ten głośnik mierzony był przeze mnie, ma oporność, cewka jest nieuszkodzona, ma, chodź Krzysiek, pokaż. Można go tak sobie tutaj powciskać, nic nie obciera, nic się nie dzieje, tyle że popierduje, no klient powiedział, że coś tam z nim jest nie tak. I rzeczywiście jest nie tak. Teraz podejdź jeszcze raz, Krzysiek, pod lampkę tutaj. Ja zademonstruję akustycznie, jak się głośnik sprawdza. Samo takie wciskanie i nawet stwierdzenie, że nic tutaj nie obciera i elektryczne sprawdzenie go na generatorze też niewiele nam powie, jeśli nie wykonamy takiego oto testu. Uwaga, bo to będzie akustyczny efekt. Słychać? Te takie dodatkowe brzęczenie, no właśnie. Coś tam się odkleiło, coś się, nie wiem, w każdym razie, no ten głośnik jest niesprawny. Wracając, także głośnik mamy z głowy omówiony. Ja jeszcze może pokażę stronę, gdzie można taki głośnik, bo klient twierdził, że taki głośnik jest nie do kupienia, że w ogóle turbo, coś tam jakieś teorie, no nieważne. Ja twierdzę, że jest do kupienia. Kosztuje 240 euro chyba. Dokładnie taki sam głośnik. No ale dobra. Czy jest warty 1000 zł? Moim zdaniem nie. Ale chodzi mi teraz o inne niuanse. Obudowa bardzo porządna. Nic do niej nie mam. Sklejka i to osiemnastka. Prawdziwa obudowa basowa powinna być moim zdaniem, no właśnie z takiej sklejki zrobiona. Porządnie to jest zmontowane. Dobrze pomalowane. Tutaj w zasadzie nie mam do tego żadnych uwag. Zmierzyłem tą obudowę, znaczy zmierzyłem ten głośnik w tej obudowie bez wzmacniacza, bo wzmacniacz jest zupełnie oddzielną kwestią. Mogę pokazać, jak to wygląda, ta charakterystyka zmierzona. Czyli tak jak mówię, zamontowany oryginalny głośnik. On jest niesprawny, ale przy małym sygnale oczywiście nie będzie to miało znaczenia, kiedy ta membrana się nie wychyla za bardzo. Czyli na tym jednym wacie. I tak wygląda sam głośnik w obudowie. Bez wzmacniacza. Pokaż, Krzysiek. No 95 dB, prawda? Oczywiście wzmacniacz będzie miał, wzmacniacz, tam jest procesor, presety różne, będzie filtr i tak dalej. Natomiast bez filtra, bez wzmacniacza, sam głośnik w obudowie, tak wygląda ta charakterystyka. Przypominacie Państwo sobie być może, że ja pokazywałem, obudowa ma około 90 litrów, tak? Tak, około 90 litrów. Strojona jest na 45 Hz. Jest to bardzo podobne strojenie i bardzo podobna objętość jak mojego suba z 15, którego Państwu niedawno pokazywałem. Tyle, że ten sub z moim głośnikiem, moim PMP głośnikiem ma 90, jak dobrze pamiętam, 9 dB, a ten sub ma 95, czyli znowuż jest 4 dB różnicy na moją korzyść.
W bardzo podobnej obudowie i w bardzo podobnie strojonej. Tam jest po prostu inny głośnik zamontowany. Nie powiem Państwu nic na temat wzmacniacza, dlatego że wzmacniacz jest jakby zupełnie oddzielny. To jest, paczka się generalnie nazywa Turbosound Sub 15 IQ 15B. Czyli inaczej, Turbosound IQ 15B. Aktywny subwoofer, podawana jest moc maksymalna 3000 W. No oczywiście bierzmy to, podzielmy to przez tam, nie wiem, 6 powiedzmy. Będzie 500-600 watów, może, bo więcej ten głośnik po prostu nie wytrzyma. I co? Tak jak mówię, w ogóle się nie chcę skupiać na tym module. Możecie Państwo w internecie poczytać, co on potrafi, jakie są tam presety, jakie są możliwości. Jest to bardzo rozbudowany moduł, łącznie z możliwością kontroli go przez sieć. No, wyświetlacz i tak dalej, i tak dalej. Nawet nie chcę tego rozbierać, chociaż też te moduły są do kupienia. Jakby ktoś komuś się popsuł, jest to do kupienia, można to nabyć właśnie i można sobie wymienić, jakby ktoś chciał. Natomiast mówię, no jest to atrakcyjnie wygląda, jest PowerCon, PowerCon podaj dalej, wszystko tak jak powinno być. I tak jak mówię, nie mogę się na tym skupiać, bo to by był zupełnie oddzielny film. Być może jak będę miał chwilę czasu, to podłączę sobie jednak ten moduł, zobaczę, ile on tak naprawdę tej mocy może dać, bo to mnie akurat interesuje, a te wszystkie presety, których tam jest chyba 20 czy ileś, to jakby już są zupełnie odrębną kwestią. Natomiast tak jak mówię, obudowa w porządku, zakładam, że, bo to chyba 4 lata u człowieka grało, no nie popsuło się. Zakładam, że ten moduł, pokażmy go jeszcze może tutaj Krzyśkowi się nie podoba, że to jest taka puszka zamknięta od środka, a mnie się akurat podoba, bo nie ma jakby żadnej, no większość firm tak robi właśnie, że te moduły są z tyłu jakby zamknięte, tu zresztą ta blacha pewnie jest radiatorem, chociaż tam jest wentylator też. Także tak jak mówię, obudowa porządna, moduł zakładam też niezły, głośnik, no głośnik cóż, <clears throat> no nie mają lepszych głośników Behringer, więc za to co ma, tak? Jakby chcieli tu zastosować jakiś profesjonalny, zawodowy głośnik, no to by to zupełnie inaczej kosztowało. Natomiast <laughs> porównując właśnie te kwestie kosztów zakupu, to proszę Państwa, jeżeli ja miałbym za tego Dynacorda dać 5000, a za tego aktywnego, za pasywnego Dynacorda 5000 i za aktywnego Turbosounda z głośnikiem 15 cali, z modułem zawodowym, powiedzmy i tak dalej, 3000, no to wybór wydaje mi się prosty. Uważam, że 3000 za tą paczkę to jest dobra cena. Abstrahując od modułu, mówię, nie znam, nie badałem, nie sprawdzałem. Zakładam, że te 500-600 watów może dawać. I jeśli tak jest, to uważam, że za tą cenę naprawdę warto to kupić. Nie to, żebym reklamował Turbosounda, ale tak jak Państwu mówię, ja na przykład na pewno bym takiego suba nie zrobił za 3000, może pasywnego, też wątpię. No ale to jest jakby produkcja, wiadomo, dużej skali i oni mogą sobie na to pozwolić. I oczywiście jest to konkurencyjne dla chociażby Dynacorda, prawda? Dla Electrovoice'a też, dlatego że te Electrovoice'a moduły, te ich paczki aktywne to jest po prostu, no ręce opadają. Natomiast kiedyś, jak jeszcze ten Turbosound taki było na granicy przejęcia przez Behringera, ale jeszcze coś tam robili swojego, jakieś tam były takie paczki Milan, coś tamtego. Ja to nawet jakimś tam kolegom poleciłem, wiem, że oni na tym grają do dziś, chociaż tam moduły były, jak dobrze pamiętam, takiej firmy Linea Research angielskiej i te moduły to też jest porażka. Przynajmniej serwisowo, to jest po prostu dramat. No ale grają, działają jakoś tamtego. No jak Behringer to przejął, to oczywiście musiał zamontować własne moduły. Przejął Clarka Technika, więc są też jakby procesor od Clarka i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jak widać możliwość zamontowania kółek, więc wszystko jest w tej paczce tak, jak powinno być. I przede wszystkim cena jest dobra. Dlatego, tak jak jeszcze raz powtarzam, nawet abstrahując od głośnika, bo przecież można sobie tutaj zamontować ewentualnie lepszy przetwornik i tak prawdopodobnie będzie to się opłacało. Natomiast co z tym głośnikiem? Nie wiem, zobaczę. Może jak się to uda, że tak powiem, naprawić, to naprawię. Jeśli nie, to podam człowiekowi miejsce, gdzie można to kupić i tyle. I prawdopodobnie będzie na tym grał dalej. A Dynacord, tak jak wspomniałem, został dostarczony do mnie tylko i wyłącznie do sprawdzenia, do przetestowania, co też zrobiłem. No i na tym chyba zakończymy. Tak, ile tam mamy czasu?
27 minut.
O, 27 minut, 3 minuty w rezerwie. Mogę jeszcze zapowiedzieć chyba na najbliższy czas, bo właśnie montujemy już ostatnie egzemplarze tej nowej rodziny paczek PMP, gdzie, tak jak mówię, były pokazane, o, tutaj stojące dwunastki.
Są już gotowe piętnastki i teraz najnowsza opcja to są osiemnastki, czyli cała nowa, a i dziesiątki. Czyli będzie tak, nowa dziesiątka, nowa dwunastka już pokazywana, nowa piętnastka, nowa osiemnastka. Cztery nowe zestawy, nigdy do tej pory nie oferowane, całkowicie od nowa zaprojektowane moje. Jeśli ktoś jest zainteresowany, proszę o kontakt. Oczywiście będzie to można to będzie kupić, bo ja mam jeszcze spory zapas własnych głośników, czy głośników regenerowanych przeze mnie i będę chciał jakby wykorzystać to wszystko właśnie i dlatego właśnie zaprojektowałem całą rodzinę nowych paczek. No i to by było na tyle. Dziękujemy.